Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o bardzo znanym kupcu leszczyńskim, o panu Stanisławie Muszkiecie. E, tak się składa, że na przestrzeni wielu lat, e, e, jakby to powiedzieć, wchodziły przedmioty związane z tym panem do mojego zbioru, e, aż do tego stopnia, że zaprzyjaźniłem się z rodziną e, państwa Muszkietów, a później jeszcze powiem, że w zasadzie e, byli to znajomi jeszcze z trzeciego pokolenia wstecz. I e, był to pan, który w takiej książce, mamy tutaj Księga Adresowa Miasta Leszna, wydana w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, jest napisane, że Muszkieta Stanisław to jest kupiec, który mieszkał na Osieckiej siedemdziesiąt sześć i prowadził skład bielizny męskiej na rynku dziewiętnaście. Proszę Państwa, jak zobaczycie Państwo tą, tą fotografię, to jest budynek na rynku dziewiętnaście. Był po jednej stronie duży sklep metalowy pana Przymuszały i on wynajmował też mały taki sklepik panu Stanisławowi Muszkiecie, no, który powiedzmy, no, zajmował się handlem, tak jak pisze, bielizną męską, ale w zasadzie to nie była nie tylko bielizna, tylko w zasadzie pełne ubiory męskie, bo jak to się mówi, że mężczyzna wszedł do pana Muszkiety, to mógł się ubrać od stóp do głów, łącznie z butami i kapeluszem. W książce, którą miałem przyjemność popełnić, jeżeli chodzi o widoki Leszna, to proszę zwrócić uwagę, są właśnie też dwie widokówki, które również znajdują się w tej książce. I można tutaj było zobaczyć, jak ten budynek i ten sklep wyglądał za czasów, kiedy pan Mannheim, Niemiec, przed dwudziestym rokiem prowadził tam swój handel. No, pan Stanisław Muszkieta urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, nie wiem gdzie, ale w każdym razie zmarł w Lesznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Po drugiej wojnie światowej, kiedy już, jakby to powiedzieć, prywatny handel, że tak powiem, całkiem się tak nie odbudował, pan Stanisław Muszkieta mieszkał we własnym budynku. Tu na dole możecie Państwo właśnie zobaczyć ten budynek, to jest Osiecka siedemdziesiąt sześć, no to jest w zasadzie ulica Niepodległości trzy, bo to jest ten budynek, który jest na wprost wylotu z ulicy e, Bolesława Chrobrego. No i tam właśnie pan e, Muszkieta mieszkał. No, muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o przedmioty związane z panem Muszkietą, to tutaj po drugiej stronie prezentuję parę przedmiotów. No, proszę zobaczyć, jest to szyld, który znajdował się w oknie pana Muszkiety, bardzo prawdopodobnie w czasie drugiej wojny światowej, ale w każdym razie jest tutaj, że to jest artykuły męskie. Pan Stanisław Muszkieta na pewno przed pierwszą wojną światową przebywał na terenie Niemiec. Bardzo prawdopodobnie, że mieszkał w miejscowości Habinhorst, to jest koło Dortmundu. Tam na pewno był w tysiąc dziewięćset ósmym roku i tutaj możemy zobaczyć właśnie opakowanie, w zasadzie resztka opakowania od kapelusza, gdzie na tym właśnie tym Habinhorście była naklejona naklejka Leszno. No, korzystając z różnych materiałów, które posiadam, to właśnie proszę zobaczyć, jest Stanisław Muszkieta Leszno i pisze, że rok założenia tysiąc dziewięćset ósmy rok, więc zakładam, że ta jego firma została w tysiąc dziewięćset ósmym roku założona, a to już jest druk z Leszna. No i oczywiście też pisze już y, skład artykułów męskich. Y, I tutaj też pisze artykuły męskie i towary galanteryjne, czyli jakby zwiększa się ten asortyment, który pan y, Muszkieta y, sprzedawał. No, proszę zwrócić uwagę, tam mamy wspaniały cylinder. No, nie mam oryginalnego cylindra, który sprzedawał pan Muszkieta, ale te cylindry to jest tak zwany szapoklap, czyli składany cylinder i jak się go sklapnie, to on wchodzi w takie małe opakowanie i bardzo prawdopodobnie, że były też takie opakowania pana Muszkiety. Tu możecie państwo zobaczyć yy, pokrywę takiego zamknięcia, ale to jest też od innego pana, który w Lesznie handlował e, kapeluszami. No, na pewno pan Muszkieta handlował też kołnierzykami męskimi. Tutaj, jak państwo zwrócą uwagę, jest takie specjalne pudełko. Na wierzchu jest wyraźnie tutaj jest e, napisane, że właśnie on e, tutaj były trzymane e, kołnierzyki, które były przypinane do koszuli i to na pewno pochodzi z zasobu pana Muszkiety. No, muszę powiedzieć, że też no, z takich drobnych rzeczy, proszę zobaczyć, tu jest taka piękna mosiężna pieczęć i mam nadzieję, że panu się uda pokazać, że to jest pieczęć, którą pan Stanisław Muszkieta, jakby to powiedzieć, sygnował swoje dokumenty. No, niezmiernie ciekawą rzeczą, którą na pewno, bo to kupiłem od córki pana Muszkiety, jest ten stojak. To jest taki piękny szklany stojak z Takim tutaj końcówką i na tym właśnie prezentowano kapelusze, czapki w oknie wystawowym pana e, Muszkiety. No i jeszcze muszę wspomnieć o takim epizodzie. Pan Stanisław Muszkieta jako dwudziestoletni chłopak został wcielony do pruskiego wojska i tutaj jest jego fajka rezerwisty. Może się panu uda pokazać, że został zapisany jako muszkita, ponieważ no, Niemcom trudno było takie szyżyta muszkieta zapisać, więc był muszkitem i był w drugim lotaryńskim pułku artylerii polowej numer trzydzieści dziewięć, który stacjonował w miejscowości Metz w Lotaryngii i tam z napisów z, tego, z tej główki fajki rezerwisty wynika, że w tym wojsku był od tysiąc dziewięćset pierwszego roku do tysiąc dziewięćset czwartego roku, więc bardzo prawdopodobnie, że właśnie Polacy byli w Niemczech, pracowali w Niemczech, tam urodził się pan Stanisław, został powołany do wojska w wieku dwudziestu lat. Później w tym dziewięćset ósmym roku w tej miejscowości Habinhorst koło Dortmundu założył swój skład e, kupiecki. No i później, e, że tak powiem, jak Polska nastała, przyjechał do, e, do Leszna. E, na pewno przejął sklep poniemiecki pana e, Maheima i prowadził swoją działalność na pewno przez całe dwudziestolecie międzywojenne. Nie mam wiedzy, co się działo, powiedzmy później, ale na pewno ta rodzina była zaprzyjaźniona z moją rodziną Perków z Łaziebnej i Skrzypczaków od apteki, ponieważ bardzo często wspominało się o pannach, które były muszkietanki. Była na pewno, jedna z nich była nauczycielką. Część rodziny mieszkała na ulicy Niepodległości trzy, a część rodziny później się wybudowała i mieszkała na ulicy Reja i tam też e, chyba były nawet dwa domy pana, e, potomków pana Stanisława Muszkiety. E, jeżeli chodzi o te stosunki, że tak powiem, rodzinne, nie wiem, czy państwo pamiętają, opowiadałem państwu o takiej mojej cioci, która miała e, na początku ubiegłego roku miała sto lat, później zmarła w wieku stu lat, pięciu miesięcy i dwudziestu jeden dni i to była ciocia Felina, siostra mojego taty. I tutaj jest bardzo ciekawe, bo mam pocztówkę, gdzie właśnie e, pani e, Salomea e, Muszkieta wysłała do swojej rodziny do Leszna, będąc w Gdańsku. I jest tutaj dopisek zrobiony ręką mojej cioci. Łączę pozdrowienia, Felina Krzywińska, czyli ta znajomość przedwojenna, e, jakby to powiedzieć, była kontynuowana również po wojnie. No, chciałem jeszcze też pokazać, mam bardzo ciekawą książkę. To jest książka, która była w zasadzie w każdym sklepie, ponieważ mam taką książkę po moim dziadku. Mam taką książkę po Stanisławie Perku, który handlował węglem i często spotykam tego typu książki. I to są książki, gdzie się zapisywało transakcje, nazwijmy to bezgotówkowe, czyli ktoś przychodził do sklepu, robił jakieś zakupy i, jakby to powiedzieć, nie nosił ze sobą pieniędzy, tylko po prostu później była, było to sumowane i było to łączone. Tu na przykład, o, są takie wpisy, tu są nazwiska mieszkańców Leszna. Znalazłem nazwisko Skrzypczak, znalazłem nazwisko Ptasik, znalazłem nazwisko, co prawda nie znalazłem nazwiska Felkel, więc możliwe, że mój dziadek akurat u pana Muszkiety nie kupował, ale, ale w każdym razie, o, to są takie, tu, tu, tu jest na przykład Kaczagórka, powiat, jakieś nazwiska są, kto, i to jest po prostu pełne jest zapisków. I co jest na przykład ciekawe, tu jest taki fajny list przewozowy za pobranie towary przez żonę. Tam były koszule z kołnierzykami, to kosztowało pięć siedemdziesiąt pięć i to szło do pana Jana, urzędnika kolejowego w Kąkolewie w trzydziestym, w marcu trzydziestego dziewiątego roku i to był taki list. Tutaj też na przykład są rachunki, które wystawiał za kapelusz, za krawat, za spinki, za różne rzeczy, które były w tym sklepie sprzedawane. O, tu Szyszka Jan, no to był zegarmistrz, nie? Który właśnie u pana Muszkiety coś kupował. Tu pan Waśkowiak, no w każdym razie fajnie, bo są adresy, jest zapisane, tutaj na przykład właśnie różne dane są i tego typu książka, przeglądając ją, można wiele, wiele ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Tu też właśnie list przewozowy firmy z Warszawy, pani, pana, który był, się nazywał e, Dressler, który był wytwórnią czapek i właśnie podejrzewam, właśnie towar do pana Muszkiety był e, do, dostarczany. Także e, nie mam pełnej wiedzy na temat historii działalności Stanisława Muszkiety. No, nie znalazł się w słowniku e, e, mieszkańców Leszna, który był już kiedyś wydany. Myślę, że jeszcze czas pokaże i pozwoli mi uzupełnić wiedzę na temat e, właśnie pana Muszkiety. Tak jak wspomniałem, to zdjęcie, które tam jest na dole, które ukazuje dom na ulicy Niepodległości, to kiedyś była ulica Osiecka. Musicie Państwo wiedzieć, że kiedyś ulica Osiecka, jak się zaczęła na ulicy Zamkowej, czyli na obecnej ulicy Wolności, to kończyła się, że tak powiem, pod cmentarzem, także ta Osiecka ulica była kiedyś bardzo długa, skąd, stąd ten taki wysoki numer Osiecka siedemdziesiąt sześć. Kiedyś inaczej były te budynki znakowane, a ja, tak jak wspomniałem, miałem przyjemność, że tak powiem, poznać potomków pana Stanisława Muszkiety. Znałem syna, znałem córki i po prostu Dzięki temu, że zainteresowałem się, pamięć o panu Muszkiecie na pewno będzie, jakby to powiedzieć, zachowana, a może jeszcze coś więcej się dowiem. Dziękuję.